I widzimy kolejne natarcie. Tymczasem my jesteśmy świadkami wycofywania się po pierwszym starciu piechoty zarówno jak i z jednej, jak i z drugiej strony.
18 konnych, około 80 odtwórców. Ravenecka zrzuciła piechota, zadźgała, ładnie, ładnie też spadł z konia. Oczywiście adrenalina wszystkim się udzielała, teraz serotonina, cieszymy się, że zbroję ściągnęliśmy. No i że daliśmy rady, kolejny rok, 17 rok z rzędu. Jednak jeszcze siły mamy do tego, aby to robić. No i żeby ludzie nie zapomnieli, co to było polskie rycerstwo, jaka była jego rola, co się stało tu pod Świecinem, jak się zakończyła wojna 13-letnia. I musimy im dziękować za to, że mówimy tu dzisiaj po polsku. No i obóz do zwiedzania z artylerią, ze zbrojami, z kuźnią, z płatnerzem, sokolnicy, pokazy sokolnictwa, pokazy walki na miecze, pokazy kucia mieczy. To wszystko można tutaj zobaczyć, a dla dzieci są atrakcje. Jest zespół muzyki dawnej z Elbląga, tym razem nas odwiedził. Większość przyjechała przed samą bitwą, tak? Do bitwy to tak może z 1000 osób, no ale teraz widzieliśmy to po trybunach, że pełne.
Ale nie uciekają, idą.
Nie uciekują, idą do obozu, czyli chcą to wszystko zobaczyć.
Uzbrojenie jest z drugiej połowy XV wieku. Tu są naręczaki, naramienniki, hełm miałem soladę podczas inscenizacji. Miecz też jest XV-wieczny. Mogę go zademonstrować. <clears throat> I prosto w obiektyw.